Odniosę się na początku do słów pana premiera Janusza Steinhoffa dotyczących kopalni węgla brunatnego i elektrowni korzystającej z tego węgla, ale w aspekcie prawnym. Jak państwo wiecie, miesiąc temu mniej więcej Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał postanowienie zabezpieczające, na mocy którego no, tę kopalnię Polska, właściciel, musi zamknąć. Oczywiście jest pewien czas, ale trudno dzisiaj powiedzieć, na ile będą efektywne, skuteczne, chociaż słyszymy takie informacje, negocjacje z Czechami. Ale wszystko wzięło się stąd, i mówię to również jako adwokat europejski, że państwo polskie, w tym przypadku zarówno M S Z, jak i resort gospodarki, korzystają z bardzo nieumiejętnych prawników. To nawet sędzia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w uzasadnieniu tego postanowienia stwierdziła, że przedstawiciele rządu polskiego w tej sprawie dotyczącej na razie postępo-, postanowienia zabezpieczającego pomylili postano-, postępowanie zabezpieczające z egzekucyjnym. To jest tak jakby pomylić postępowanie karne i dawać dowody cywilne i tak dalej. Krótko mówiąc, Polska zamiast przekazać wszystko to, co było ważne na tym etapie, mówiła zupełnie o czymś innym. W związku z tym, że nie przedstawiono żadnych dowodów na to, że tego rodzaju roszczenie już uprawdopodobnione, że były negocjacje z Czechami chociażby i w związku z tym takie postanowienie jest na tamtym etapie niewskazane. Polska bardzo buńczucznie w swoich pismach procesowych do T S U E mówiła o tym, że nie zgadza się po prostu i tyle. Także ten aspekt prawny w tych kwestiach kopalnianych tutaj bardzo wyraźnie zaistniał. Druga rzecz, ona z ostatnich dni jest, drodzy Państwo, dla, dla przedsiębiorców bardzo ważna. To jest ta kwestia poręczenia majątkowego. Ja już o tym mówiłem. W poniedziałek, dwa dni temu, weszła w życie ta nowela. Niestety weszła w życie nowela artykułu dwieście sześćdziesiąt sześć, paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, że dzisiaj sąd orzeka poręczenie majątkowe, a to dotyczy wielu, wielu przedsiębiorców, Poręczenie majątkowe zamiast tymczasowego aresztowania, to to poręczenie majątkowe ma wpłacić tylko sam podejrzany. A jak mówiłem, taki podejrzany jest zabierany najczęściej o szóstej rano z domu, no i co przecież on ma mieć, nie ma ze sobą komputera, zbiera, nie ma <laughs> karty kredytowej, bo nie ma tych bankomatów w aresztach i tak dalej, i tak dalej. To jest w ogóle fizycznie niemożliwe. Także tak naprawdę jest to koniec poręczenia, czyli krótko mówiąc, tak jak B C C brało udział, organizowało w niektórych poręczeniach, dzisiaj, panie prezesie, nie będzie mogło tego robić, bo to już jest od poniedziałku zakazane. Ale druga rzecz, która występuje teraz, co jest moim zdaniem skandaliczne w ogóle, w poniedziałek ta nowela weszła w życie i ona ma jeszcze jeden element, że, cięż-, że prokuratura może zażądać sprawdzenie legalności tych środków na poręczenie. Ale ciężar dowodu dotyczy osoby, która wpłaca. Ona ma udowodnić, że to są legalne środki. Dotyczy to znanej sprawy, znanej sprawy Sławomira Nowaka i jego córki. Jak wiecie Państwo, prokuratura w piątek czy w czwartek w ubiegłym tygodniu, mimo że termin upływał, nie zgodziła się na to, żeby przyjąć te pieniądze, a wczoraj wydała postanowienie i skierowała do pełnomocnika córki Nowaka pismo, że ta córka ma udowodnić pochodzenie, legalne pochodzenie tych pieniędzy. Czyli niejako tamto nieprzyjęcie pokwitowania było tylko po to, żeby wejść w nowe przepisy, co moim zdaniem jest skandalem, no ale mamy tego rodzaju, tego rodzaju działania. I drodzy Państwo, już nie przedłużając, to teraz kategoria gospodarcza cywilnoprawna. No dokonano nowelizacji tak po cichu, bardzo po cichu, artykułu trzysta osiemdziesiąt osiem Kodeksu Cywilnego. To jest artykuł dotyczący wyzysku, gdzie bardzo, ale to bardzo wzruszono trwałość umów. Mianowicie zniesiono de facto przedawnienie i co powoduje, że dłużnicy teraz bardzo długo, tam jest kilkanaście warunków, będą mogli wzruszać wszelkie umowy. Ja mówię dłużnicy, ale to dotyczy wszystkich umów. Strona umowy niezadowolona z tej umowy będzie mogła ją wzruszyć, udowadniając, że nastąpił wyzysk. To dotyczy również, tu patrzę się na pana doktora Bernatowicza, umów przecież dotyczących wykonawstwa czy robót budowlanych i tak dalej. E, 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 udowodnienie wyzysku przy bardzo niedookreślonej definicji będzie w tej chwili relatywnie proste. Także mamy kolejne, że tak powiem, e, e, no, kolejny element prawny wzruszający pewność umów, czyli pewność działalności gospodarczej i pewność inwestycji. I już na sam koniec, jak Państwo pamiętacie, słynny przepis czterysta dziewięćdziesiąt pięć dotyczący działania na szkodę własnej spółki został zniesiony, ale w tej chwili sądy bardzo twórczo rozwinęły przepisy artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, który mniej więcej o tym samym mówi. I ostatnio, i ostatnio właśnie w kilku sprawach e, członkowie zarządu i Rady Nadzorczej, jako ci zobowiązani do działania na korzyść e, spółki poprzez zupełnie irracjonalne działania e, prokuratury, która nie ma pojęcia o działalności gospodarczej, mają postawione zarzuty działalności na, na niekorzyść spółek. Także tylko o tym bardzo wyraźnie mówię, że no i też są aresztowani i to czasami nawet poważni przedsiębiorcy, nie zawsze o tym medialna, ale, ale to jest kolejny niebezpieczny aspekt działalności dzisiaj w Polsce prokuratury. Dziękuję.